Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Jeżeli widzicie ten filmik, to znaczy, że wygrałam niemałą bitwę z moim sprzętem, ponieważ miałam wielkie, wielkie, wielkie problemy techniczne i nagrywam ten filmik po raz, uwaga, uwaga, piąty. Dlatego też nagrywam go innym aparatem niż zazwyczaj, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało, żeby z dźwiękiem było wszystko w porządku. Jeżeli widzicie ten filmik, to tak jest. I w związku z tym, że nagrywam ten filmik po raz piąty i będę mówiła o tej samej książce piąty raz, no nie? To znaczy, że muszę być bardzo mocno zdeterminowana i to znaczy, że muszę Wam opowiedzieć o książce, która totalnie zasługuje na tych wszystkich 5 prób podjętych, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam o, uwaga, uwaga, książce pani Agnieszki Płoszaj, czyli o bigamiście. I moi drodzy, jeżeli poszukujecie przegenialnego polskiego kryminału, który rozgrywa się w Łodzi, to książki pani Agnieszki Płoszaj są po prostu dla Was. Bigamista to jest trzecia książka tej autorki o dwóch poprzednich, które dotyczą tej samej serii, ale uwaga, uwaga, od razu mówię, że te książki można czytać osobno, także jeżeli ktoś nie czytał poprzednich części, to i tak nie wyłączajcie tego filmiku. Jeżeli chodzi o dwie poprzednie książki, to jest to Czarodziejka i Ogrodnik i filmik nagrałam o nich, jeden taki wspólny łączony, 2 lata temu jakoś, tak mi się wydaje, także no na premierę tej książki musieliśmy chwilkę poczekać, natomiast było warto i tym razem książka jest wydawana przez wydawnictwo Novae Res, któremu bardzo mocno dziękuję za przysłanie egzemplarza. I moi drodzy, pozwólcie, że ja już nie będę przedłużała, tylko postawię sobie tę książeczkę ładnie tutaj, żeby była z nami podczas mojej opowieści o niej, a do powiedzenia mam Wam naprawdę wiele i będę robiła wszystko, żeby jak najmniej spoilować. Także trzymajcie kciuki, żeby mi się to udało i przechodzimy do filmu. Jeżeli chodzi o główną oś fabularną w Bigamiście, to myślę, że należy wyróżnić tutaj dwa wątki. Po pierwsze wątek kryminalny, w którym duet Karski oraz Mielczarek, czyli jeden z moich ulubionych duetów aktualnie w polskich powieściach kryminalnych, próbuje rozwiązać zagadkę bardzo dziwnego morderstwa. Mianowicie w stawie przy Księżnym Młynie zostaje odnaleziony martwy młody mężczyzna, który jest sportsmenem, w którego krwi stwierdzono bardzo duże natężenie pewnego środka, który jest nielegalny, niebezpieczny i który czasami sportowcy stosują do tego, żeby w bardzo szybkim czasie zbić wagę, więc mamy tutaj pytanie, jakim cudem ten środek znalazł się w ciele sportowca, kto mu go podał. Ta sprawa kryminalna na tle praktycznie wszystkich polskich kryminałów bardzo mocno się wyróżnia i jest rozłożona na tak wiele wątków, na tak wiele zagadek, że ja po prostu byłam w ciężkim szoku, kiedy Doszłam do końca, do rozwiązania. Natomiast co chciałam jeszcze zaznaczyć? Oczywiście, żeby rozwiązać tę zagadkę, Karski oraz Mielczarek muszą zagłębić się w cały ten świat sportowców, trenerów personalnych, siłowni. Jak wiecie, to jest coś, czym ja od jakiegoś tam czasu się interesuję i też trochę jestem w temacie, więc tym bardziej niektóre rzeczy po prostu rozumiałam, czy też znałam, więc to było dla mnie tym bardziej interesujące, ale też dowiedziałam się wielu, wielu ciekawych nowych rzeczy, na które <laughs> będę uważać, powiem Wam szczerze. Naprawdę rewelacyjna książka dla każdej osoby, którą chociaż trochę interesuje temat sportu, a jeżeli temat sportu Was nie interesuje, ale po prostu chcecie bardzo dobrze zbudowaną intrygę kryminalną, to jest coś dla Was. Natomiast drugi wątek, który należy tutaj wyróżnić jako ten jeden z głównych, to jest to, co się dzieje z Julią Bronicką. Jak wiecie, to jest bohaterka, którą oczywiście znamy już od pierwszego tomu. To jest bohaterka, która prowadzi własną kawiarnię, która nazywa się Bomboni Cafe i w tym tomie Julia robi wszystko, żeby dowiedzieć się jak najwięcej o swoich przodkach, o swoim pochodzeniu. I to, czego ta dziewczyna się dowiaduje, nie mogę Wam spoilować, nie chcę Wam spoilować, ale to kolejny raz jest niesamowita historia. Autorka na kanwach realnych wydarzeń z czasów II wojny światowej, dodatkowo wydarzeń, które do dziś pozostają nierozwiązane, potrafiła zbudować coś tak interesującego. Akcja w Czarodziejce, Ogrodniku oraz Bigamiście, czyli wszystkich trzech książkach pani Agnieszki, które wyszły do tej pory, dzieją się właśnie w Łodzi. Sama autorka jest łodzianką, więc można powiedzieć, że to miasto zna doskonale, natomiast widać w jej książkach, że ona włożyła kupę, ale to kupę czasu w research. Ja jestem pod przeogromnym wrażeniem, ponieważ już dawno nie spotkałam się z autorką, która równie ciekawie opisuje jakieś polskie miasto i to ciekawie do tego stopnia, że ja mam ochotę rzucić wszystko i jechać do Łodzi. Jeżeli chodzi o bigamistę, to mamy tutaj do czynienia z zewnętrznym, wszechwiedzącym narratorem. Wszystko jest pisane w formie oczywiście trzecioosobowej i tak jak w poprzednich przypadkach ten narrator krąży i na pewne fragmenty skupia się bardziej na konkretnych bohaterach, przez co tak naprawdę my jesteśmy w stanie doskonale poznać ich wszystkich. Ja się bardzo cieszę, że w tej książce kontynuowane są również niektóre wątki z poprzednich tomów, natomiast jak mówiłam na samym początku, to jest książka, to jest seria, którą spokojnie możecie czytać po prostu po konkretnym tomie. Jeżeli interesują Was przede wszystkim te sprawy kryminalne, to po prostu otwieracie, czytacie, macie do czynienia ze sprawami, inne wątki w żaden sposób Was nie przytłaczają. To nie jest tak, że jeżeli nie znacie poprzednich Tomów, to niczego nie będziecie rozumieli, wręcz przeciwnie, jak najbardziej zrozumiecie wszystkie wydarzenia, które są przedstawione tutaj, ale jeżeli interesuje Was bardziej ta, że tak to nazwijmy, płaszczyzna obyczajowa, której tutaj też jest sporo, polecam przeczytać wszystkie trzy książki, bo wtedy w najlepszym stopniu poznacie bohaterów, a uwierzcie mi, że bohaterowie tutaj są dopracowani po prostu na maksa. To są tak silne osobowości. Julia, przecież to jest dziewczyna, która jest tak ostra, ma tak silny charakter, jest taka charyzmatyczna i taka... No, nie da się jej pomylić z żadną inną bohaterką, mam takie wrażenie. Jej upodobania też są dość nietypowe, ponieważ Julia między innymi kocha bardzo szybkie samochody, wiecie, prowadzi swoją kawiarnię i jest bohaterką, która przede wszystkim stara się odnaleźć siebie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o wszystkich głównych bohaterów, ale też całą masę pobocznych tutaj, to warto zaznaczyć, że w tej książce znajdziemy również różnego typu perypetie na takiej płaszczyźnie miłosnej, zawodowej, rodzinnej, partnerskiej, takiej po prostu przyjacielskiej. Także jeżeli o to chodzi, to macie tutaj całą masę. Pomimo że książka ma ponad 600 stron, to nigdy nie miałam czegoś takiego, że chciałabym przeminąć jakiś opis, że tu jest coś, co mnie nie interesuje. Wręcz przeciwnie, autorka pisze w sposób po prostu rewelacyjny. Każde słowo tutaj idealnie pasuje i naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, ponieważ tak jak pierwsza książka mi się podobała, tak jak druga książka podobała mi się jeszcze bardziej, to czuć, że tu są włożone naprawdę te, nie wiem, czy to były pełne 2 lata pracy, ale widać, że jest tu włożone naprawdę bardzo dużo pracy. Ilość researchu, ilość dopracowania tej książki pod względem wielowątkowości, pod względem pochylenia się nad złożonością charakterologiczną bohaterów. No to jest po prostu, moi drodzy, coś, co należy podziwiać. Naprawdę, jeżeli chodzi o rozwój pani Agnieszki Płoszaj jako autorki, to jest on widoczny, jest on przeogromny. Nie mogę się doczekać kolejnych jej książek, z pewnością przeczytam wszystkie, jakie tylko wyjdą. Dodatkowo warto też wyróżnić strukturę pod względem tempa, jeżeli chodzi o rozmieszczenie wydarzeń tutaj, ponieważ na początku mamy ten wielki boom, tak, bo dowiadujemy się, jaką sprawę należy rozwiązać, a potem ta książka minimalnie zwalnia, ponieważ my musimy jakby rozeznać się w całej sytuacji, dowiedzieć się jak najwięcej informacji na różnego typu tematy, które są nam potrzebne. Rozpoczynają się kolejne wątki. Z jednej strony mamy wrażenie, że książka nieco zwalnia, jeżeli chodzi o tempo, natomiast dzieje się to po to, żebyśmy mogli poznać te wszystkie informacje, żebyśmy mogli posiąść te wszystkie informacje i później móc na podstawie tego, co zebraliśmy w głowie, starać się dojść do rozwiązania tej zagadki. I tak naprawdę im więcej wiemy, tym bardziej klimat robi się taki ciężki, tym bardziej to wszystko przyspiesza i na sam koniec jest już po prostu takie tempo, że wow. Także jeżeli z początku będziecie mieli takie wrażenie, że coś Wam się tutaj dłuży, czy po co mi te wszystkie informacje, to jest bez sensu, to uwierzcie mi, że na końcu podziękujecie za te wszystkie momenty z początku, które są spokojniejsze, bo to, co będzie się działo później, Sprawi, że nie będziecie mogli tej książki po prostu odłożyć. Więc o tempo tutaj się nie martwcie, jest ono rozłożone w naprawdę bardzo przemyślany sposób, czyli te początkowe zainteresowanie, potem budowanie tego wszystkiego i na końcu takie <laughs> wielkie, wielkie boom. Także moi drodzy, jeżeli poszukujecie dobrego kryminału, który jest wielowątkowy, który ma też w sobie dużo z powieści obyczajowej, to sądzę, że ta książka jest dla Was. Szczególnie jeżeli chcecie przeczytać coś, co jest osadzone w Łodzi, coś, co jest polskie, coś, co jest bardzo dobre. Moi drodzy, nie zawiedziecie się, jestem tego pewna. Sięgnijcie po wszystkie książki tej autorki albo po tę konkretną, jeżeli akurat ta sprawa najbardziej Was interesuje. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie Bigamisty albo innych książek pani Agnieszki Płoszaj, to koniecznie zapraszam Was na dół do komentarzy. Tam zdecydowanie sobie porozmawiamy, poodpowiadam Wam na wszelkie kwestie, na które tylko będziecie chcieli poznać moją <laughs> odpowiedź. No i co? Dziękuję za to, że dotrwaliście ze mną do tego momentu. To zawsze jest dla mnie bardzo, ale to bardzo miłe. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to umówmy się, że wrzucicie w komentarzu jakieś takie serduszko albo inną pogodną emotikonkę, żeby w tej naszej małej komentarzowej przestrzeni zrobiło się dzisiaj trochę milej, bo zdecydowanie dobry humor przyda nam się w tych aktualnych czasach. I tak, do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już bardzo niedługo. Na tym kanale oczywiście o książkach oraz na moich innych kanałach. Pa!